Rano się budzę, jem pyszne śniadanie, e, robię mały trening, e, no i później wybieram się na stadion.
Ten dzień jakby pozwala na pewno się na przejechanie na tym jednodniowym torem, co jest bardzo pozytywnym aspektem, bynajmniej dla mnie, i mm, masz jeszcze cały wieczór i jutro pół dnia, żeby mieć jakieś dodatkowe przemyślenia, aczkolwiek fajnie by było, jakby wszystko się ułożyło tak, jakbyś sobie tego życzył, bo wtedy jest mniej zagadnień.
Chodzi o ustawienia trochę sprzętu, mniej więcej zobaczyć, jak one reagują na danym torze. Tak samo dobrze jest poznać trochę tą geometrię, bo przeważnie też jeździmy na takich torach, gdzie są albo jednodniowe, albo się jedzie raz do roku. Więc na tym polega trening, żeby właśnie się dobrze pobawić.
Nigdy nie wiemy, co zastaniemy drugiego dnia, więc po prostu trzeba podejść do tematu na spokojnie i skupić się na innych aspektach, a mm, numer startowy czasem może cię gdzieś jakby nawet przeszkodzić, ponieważ nigdy nie wiesz, co zostaniesz na drugi dzień, bo mamy tory e, żużlowe właśnie się tym specyfikują, że nie mamy zawsze takiego samego gripu, przyczepności i nigdy nie wiemy, co zostaniemy jutro.
Może czasami lepiej nie mieć za dużego wyboru. E, różnie bywa, czasami po gorszych kwalifikacjach na drugi dzień e, wszystko działa lepiej, czasami po dobrych kwalifikacjach e, notowałem słabsze wyniki, więc e, zobaczymy. Ja myślę pozytywnie.
Stadion, który budzi emocje pewnego rodzaju, ale takie pozytywne, że jest naprawdę atmosfera świetna, tłum ludzi yy, i ta otoczka cała jest po prostu ładna, fajna, inspirująca i yy, cieszę się bardzo, że jestem w tej stawce, że mogę próbować walczyć o Mistrzostwo Świata właśnie między innymi na takich arenach.
Pierwszy moment jest na pewno wow, no bo to jest jednak stadion bardzo nowoczesny. Wiemy, jakie tu imprezy, w, jakie tu imprezy są w ciągu roku. No nie muszę mówić o atmosferze, bo jest coś fenomenalnego jeżdżąc przy pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem tysięcy osób, więc to jest coś genialnego. Życzę każdej osobie, każdemu sportowcowi, żeby przeżyć coś takiego właśnie jak tutaj przy takiej publiczności.
Miałem okazję stać tutaj dwa razy na podium, na drugim miejscu, więc dużo znakomitych wspomnień. E, uwielbiam prezentować swoją jazdę przed e, dużą e, liczbą fanów, więc e, jestem bardzo podekscytowany i nie mogę się doczekać jutra.
Narodowy jest sam sobie piękny, a jeżeli ktoś lubi żużel i rywalizację na motocyklach, powinien tu być.
Jeżeli się jeszcze nie zastanowiliście, serdecznie zapraszam, ponieważ jest to wyjątkowy dzień. Myślę, że jak dla samej publiczności, jak i dla zawodników, więc będziemy robić e, wszystko, żeby zrobić jak największy show dla Was.